Przykro patrzeć, jak potraktowano Roberta Lewandowskiego. W świecie piłki wciąż głośno o jego niespełnionym marzeniu, złotej piłce z roku dwa tysiące dwudziestego. Teraz zabrał głos były gwiazdor Liverpoolu i Realu Madryt, Michael Owen. Anglik, zdobywca złotej piłki z roku dwa tysiące pierwszego, przyznał, że decyzja o odwołaniu plebiscytu była wielkim błędem. Owen nie ma wątpliwości. Lewandowski zasłużył na tę nagrodę jak nikt inny. Cytuję, to wstyd. Kluby grały dalej, a Lewandowski był absolutnie na topie. Nigdy nie zgadzałem się z tą decyzją i nie potrafię jej wytłumaczyć. Były napastnik podkreślił, że Lewandowski to modelowy numer dziewięć, skuteczny, regularny i na najwyższym poziomie przez wiele lat. Sam Owen porównał. Ja byłem dobry przez pięć sześć lat. Gdybym miał taką formę jak Lewandowski, miałbym na koncie więcej trofeów i kolejne złote piłki. W rozmowie wrócił też do własnych doświadczeń, transferu z Liverpoolu do Realu Madryt, który kosztował go udział w legendarnym finale Ligi Mistrzów w dwa tysiące piątym roku. Jak sam mówi, emocje były mieszane, bo choć cieszył się z sukcesu kolegów, sam nie mógł w nim uczestniczyć. Historia Złotej Piłki z roku dwa tysiące dwudziestego wciąż budzi ogromne emocje. Robert Lewandowski pozostał bez najważniejszego indywidualnego trofeum, a głosy takich legend jak Michael Owen tylko potwierdzają, że niesprawiedliwość była ogromna. Jak wy uważacie, czy Robertowi należała się Złota Piłka?